Panie profesorze, chciałabym dzisiaj porozmawiać z panem o tym, jak zachować dobrą formę w wieku dojrzałym, a nawet podeszłym i jakie są najczęstsze przypadłości, które trapią takie osoby.
Nie będzie nigdy tak, że człowiek będzie młody, ładny, miły, bogaty i jeszcze młody. Tak nie będzie. Tak nie będzie.
A pan profesor jest wyjątkiem, tak?
Ale będziemy się...
W tej nie.
Nie, ja nie jestem wyjątkiem, ale niestety każdy wiek ma swoje prawa i do każdego wieku dołączają się różne przypadłości. Najczęstszą przypadłością w Polsce jest nadciśnienie tętnicze, na które w Polsce choruje około 3 milionów osób. 20% populacji polskiej, 20% populacji polskiej ma nadciśnienie. I tu jest problem. 90% to jest tak zwana choroba nadciśnieniowa, czyli na co pacjent ma wpływ, natomiast 10% to jest nadciśnienie w przebiegu, na przykład hormonalnym, nadczynność tarczycy, niedoczynność tarczycy i tak dalej. Ale zajmiemy się teraz tą przypadłością, która jest chorobą nadciśnieniową. Klasyka tego jest taka. Starszy pan, a starszy pan powyżej 65, idzie do przychodni. Wchodzi na trzecie piętro, sapie, pani doktor mu mierzy ciśnienie i mówi tak: ma pan nadciśnienie tętnicze. I przepisuje całą chmarę różnych leków. Pacjent przychodzi do domu i mówi: mam nadciśnienie, nie mogę zmywać, nie mogę myć okien i w ogóle nie mogę uprawiać seksu. Wszyscy są przerażeni. A pani doktor zrobiła kilka błędów, co zawsze opowiadam na wszelkich szkoleniach lekarzy rodzinnych. Po pierwsze, pacjent powinien odpocząć pół godziny do mierzenia ciśnienia. Na jedną rączkę, na drugą rączkę. Jeżeli jest podwyższone ciśnienie tętnicze, to nie oznacza, że pacjent ma nadciśnienie. I pierwszą rzeczą nie powinno być pisanie leków, tylko ułożenie trybu życia. I teraz co to znaczy tryb życia? Ruch to jest opowieść. Dieta to już jest mniejsza opowieść. Dieta. Bo najczęstszą przyczyną jest złe żywienie, czyli mówiąc po polsku sól. Sól. W Polsce z solą jest skandal. Statystycznie jemy 15 gramów soli na dobę, a powinno być 2,5, czyli jemy 10 razy więcej soli niż powinniśmy jeść. Sód, czyli sól, podnosi ciśnienie.
A co nie oznacza, że zaraz piszemy leki. Co oznacza, że układamy jadłospis. Ja napisałem ostatnio.
Profesorze, ale sól soli przecież nierówna.
Nie jest.
NaCl, ta biała sól, rzeczywiście.
Sól soli nierówna, ale to nie szkodzi. W tym, co już mamy, chleb, bułeczki, sałata i taki jest sól. I to już powinno wystarczyć. Napisałem ostatnio taki artykuł, który ukazał się w Anti-Aging of Medicine w Polsce na temat żywienia w ciśnieniu tętniczym. Cała Ameryka stosuje borówki. Borówki. Dwie garści borówek dziennie i nie mamy ciśnienia tętniczego. Czyli polecamy borówki. Pierwsze, ograniczamy sól we wszystkim, a drugie dodajemy borówki. Najprostsza rzecz. No i teraz z tym mierzeniem tego ciśnienia, cały ten bój, mierzenie ciśnienia, hektopaskale, kilopaskale, milimetry słupa rtęci i to krąży. Zrobił się taki skrót myślowy, że prawidłowe ciśnienie to jest wiek plus 100. Czyli jak pacjent ma 80 lat, to może mieć ciśnienie 180. To jest nieprawda. Prawidłowe ciśnienie to jest 145 na 85, czyli rozkurczowe, skurczowe. 145 na 85 milimetrów słupa rtęci. Milimetrów słupa rtęci. Dzisiaj według nowoczesnych źródeł powinno się w układzie SI, czyli międzynarodowym, mierzyć ciśnienie w hektopaskalach, ale zostawmy to. Pierwszym pytaniem za dawnych moich czasów, które zadawałem studentom na egzaminie, było, co oznacza skrót RR. Skrót RR, dwa razy duże R, pisane na każdym wypisie u każdego pacjenta. RR, tyle a tyle. Cisza. Pytanie było, co oznacza skrót R? Cisza. Ci, którzy się chcieli popisać, męczyli się. Rozkurczowe. RR. I tu wyjaśniam wszystkim, co wyjaśniłem również w tym artykule. RR pochodzi od nazwiska Riva Rocci. Włoch, który wymyślił ten skrót i od tego jest ciśnienie. Czyli jeżeli dostajemy kartę informacyjną, piszę RR, nie żadne rozkurczowe, tylko Riva Rocci. Riva Rocci. A drugie nowoczesne to jest Pascal, ale to już jest zupełnie coś innego. Czyli krótko mówiąc, prawidłowe ciśnienie to jest 145 na 85 milimetrów słupa rtęci. I wracając do tej lekarki, do lekarki rodziny, tego wszystkiego, to jest szaleństwo.
Szaleństwo. Pacjent powinien mieć zeszycik, mierzone ciśnienie regularne rano i wieczorem i na tej podstawie jest przegląd ciśnienia. Ile? I wtedy dopasowuje się żywienie. Z tym ruchem to jest przesada, bo z tym ruchem to jest tak. Większość lekarzy pyta, ile pan chodzi? No, kilometr. Dziennie? No, raz w tygodniu. To trzeba dwa. Drugi pacjent. Ile pan chodzi? Dwa. Dwa. Dziennie? A różnie. Tak, nie ma recepty na to, że ileś kilometrów powoduje ilościowy spadek ciśnienia. To jest nieprawda. Ruch powinien być dostosowany do wieku i możliwości chorego. Nie każdy pacjent 40-80-letni ma mieć taką samą dawkę ruchu. Zbawienie jest tramwaj, nie samochód wszędzie. Zbawienie są schody, nie winda wszędzie. I to jest prewencja nadciśnienia tętniczego.